Siemaneczko, to Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale, witam Cię w szybkiej rozpace. Odpowiadając na pytania, może nieliczne, ale kilkanaście się pojawiło. Ja naprawdę nie zaglądam wcześniej nieraz, co ja dostaję. Nie znam specyfikacji, mniej więcej wiem, co to jest, czasem, czasem nie wiem. Mniej więcej, ale specyfikacji dokładniej najczęściej nie znam. Nie zaglądałem, jakby nie psuję sobie <laughs> niespodzianki. Dlatego ta rozpaka jest tak jakby tak trochę naturalna, żebyście poczuli, że ja też nie wiem i wy też nie wiecie, tak? I dowiadujemy się w tym samym momencie. Dlatego po prostu nieraz nie wiem czegoś, jak pokazuję, tak? Takie może trochę się tłumaczę, ale tak tłumacząc niektórym, dlaczego nie tak jest. Dobra, wywalę ten list najpierw. Chyba przyszło pudełko, no jakieś takie. Nie wiadomo co to, nie? Coś tutaj. Mniej więcej wiem, ale nie powiem. <laughs> Znaczy wy już wiecie, chyba że zrobię tytuł Tajemniczy Unboxing. O, nie będziecie wiedzieli, dopóki nie obejrzycie. <laughs> Fuck. Mocno, mocno pozaklejane. Naprawdę mocno. Może takie unboxingi będę teraz robił. Rozpaki. O, jaki kurde, jaki gruby karton. Ja nie mogę. Zobaczcie, jaka gruba ścianka. Co to jest? W ogóle wyjmę to jakoś? Kurde, bele. Ciasno. Bardzo ciasno włożone. No dobra, to już wiem. Przynajmniej częściowo. O! Co my tu mamy? ZOTAC ZBOX Magnus EN970. Już wiecie? Power your play. Powerful mini PC design to push the limit of your gaming experience. E-Series. Barebone, tutaj napisali. Tu. <coughs> Co tu mamy? SODIMM Storage Memory, SODIMM Memory Storage HDD SSD Your Choice OS. <laughs> Czyli nie ma systemu, wiadomo. ZOTAC ZBOX Gaming Mini PC. Podejrzę 4K tutaj, o, kurde, światło jest takie, że wy nie widzicie. 4K, ja sobie coś pokazuję, a nie widzicie. Write Capable, 802.11 AC Wi-Fi, HD Audio, SDXC Card Reader i Dual Gigabit LAN. Tutaj macie te, ale wali tym. Balans bieli po prostu szaleje. Tutaj Magnus. Tutaj tak. Chcecie kodzik?
Ostrości przybywaj. Ale jest ostrość czy nie ma? O! Jest kodzik. Także chwilę możecie sobie zatrzymać. Zobaczyć kodzik. Tu jakieś opisy jeszcze są na pudełku, ale ledwo widoczne. Windows 10 Ready, Ready, Mac Ready. No i tutaj są jakieś fotki foliowane na pudełeczku, żeby coś tam było, nie? Oczywiście już otwierany. Niestety nie jestem pierwszy, ale chyba jestem drugi, czy coś. Także też nieźle. Nówka sztuka. Mam go nie tylko na rozpakę, tak od razu odpowiadając na pierwsze pytanie. A przetestujesz? Możliwe, że uda mi się przetestować, chociaż nie wiem, zobaczymy jak będzie wyglądało moje... Podłączenie tego może być kłopotliwe. Nie ma adaptera? <laughs> Jest antenka. Może będę musiał poszukać adaptera, cholera. Może... A, przepraszam, przepraszam, jest kabelek. Zwracam honor. <laughs> Tutaj mamy zasilacz. Jak widać na zalączonym obrazku. Dobra. Tu mamy książeczkę. Wow, wypadają jakieś fanty. Uuu. Sterowniki. O, wpadła nam naklejka. Wpadła naklejka. Byłaś. O, naklejka, jakby ktoś chciał. Tu jakieś... Kurde, ale wali tą. Coś, jakieś coś, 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 ktoś. Tu jakiś ZOTAC. <coughs> Power Your Play. Książeczki. Users Manual oczywiście. Tu jakiś Gaming Mini PC Push the Limit. Książeczka taka chyba na szybciora. Pokazująca różne produkty. O, taka. <laughs> O, taka. Dobra, i Quick Start Guide oczywiście. Ale tutaj jest jeszcze płytka ze sterownikami, tylko jakaś kartka jest włożona. Z wiecie z czymś. Z czym? Installation software is available on the USB flash drive. Więc jest to i jest to. Jak ktoś nie ma napędu, to może sobie oczywiście wbić na USB i to jest bardzo fajna rzecz, nie? Dobra, te rzeczy możemy już skitrać z powrotem. Tu ktoś odkleił już. Odkleił już ktoś folijkę, no. Już nie jestem pierwszy, no cholera. Szkoda. Dobra. Ciech, ciech. Ciech. Ok.
Nic więcej nie ma. Znaczy nic więcej poza tym oczywiście. Duży, chyba większy od innych <clears throat> Z-Boxów. O, chyba sporo większy. No tak, to kółko zdjęte. Kółko odklejone. Coś tu mamy. Ale ostrości to nie mamy naprawdę? Nie, no mamy jakąś ostrość. No dobra. Tu jakieś nalepki. B282, jakieś kody. Może jakieś kody wam podaję niepotrzebnie. <laughs> Tutaj jakieś SKU. Ale wali. No widać coś? O! Teraz macie SKU. Można sobie spisać, jakby ktoś chciał jeszcze. Jakby ktoś wpadł później. Tutaj oczywiście Kensington Lock. Z tyłu mamy śruby. Może otworzymy nóżki. Nóżki tutaj do otwierania. Nóżki nietknięte, gumeczki. No i co? I z tyłu mamy powerek. Oczywiście śruby, te śruby blokujące obudowę, tak. Thumb screw się nazywają, tak? Dwa razy USB 2.0, dwa razy USB 3.0. Tu mamy 4, czy dobrze widzę? 4 HDMI. Masakra, na 4 monitory. Dwie sieciówki i Wi-Fi. Także grubo. Tu wylocik. Tu, a tu też wylocik, przepraszam. Tu wylocik. Tu nie ma wylociku. Od spodu małe wylociki. Niskie nóżki, więc prawdopodobnie trzeba by było na wyższe nóżki trochę to wziąć, ale nie widzę, żeby był montaż wesowy, chyba że tu pod tym będzie, ale to chyba rozstaw jest trochę większy niż wesowy. Coś mi tutaj odstaje. Słyszycie? Ktoś tego nie skręcił dokładnie może. No i przód. Przód. Power. ZOTAC napis. <laughs> Czytnik kart. Mikrofon, słuchawki, jeszcze dwa USB, chyba 2.0, bo na czarno. Bo na niebiesko są trójki, nie? No, to taka maszynka, ale może jak już unboxing robimy, to może się uda. Może się uda tutaj coś otworzyć. O! <laughs> Tu blacha. Ups, sorry. A tutaj miejsce na dwa dyski. Pach, pach. Wi-Fi. No i miejsce na ramki. A tutaj jeszcze jedno miejsce na M2 dysk. Także Walimy tu z tego <coughs> SSD-ka na M2. Tu walimy SSD-ki, robimy z tego RAIDa. Tu system <coughs> i zamiata. Jak możliwy RAID, nie? Napisane było. No nie powiem, jestem w szoku. Fajnie. Tylko jedna rzecz mnie zastanawia. Ile to tacka będzie <laughs> kosztowało? Nie mam pojęcia, ile kosztuje, ale podejrzewam, że... Znaczy tak, tu gdzieś była specyfikacja w ogóle na pudełku? Nie widziałem, zaraz się przyjrzę. Nie wiem, która to jest wersja. 970 niby, tak? EN970 to było, dobrze pamiętam? Gdzie ty jesteś? EN970, czyli mamy 970. Uff, więc cena może być sroga. Gdzie te śrubki były? Tu zatyczka, tu zatyczka. Tutaj tył, to chyba tu są śruby. Tak, ha, no tak, no bo tak, tutaj jest do... Zsuwamy i wyciągamy, nie? No to kładziemy. Może tu nie zaskoczyło wcześniej. Coś tu... Coś mi się tu nie podoba z tym. O, teraz weszło. Ktoś po prostu chyba nie zaskoczyło wcześniej. Dobra. Zakręcimy i sprawdzimy, czy będzie stukało nadal. Albo może było niedokręcone. Ale ciekawe. A tu w ogóle jednej śrubki... <laughs> Jednej śruby brakuje. Ktoś dźwignął. Nie, no to ciągle się coś tu rusza. Wiadomo, że to będzie stało, nie? Ale tutaj... Tu nie lata, tu nie lata, tu lata. Może coś krzywo włożyłem. Później obejrzę, pobawię się. Dobra. To co? To by było na tyle. Przyglądaliśmy się EN970 Zotacowi Mini PC ZBOXowi. Mam go na kilka dni, więc muszę włożyć jakiś dysk z jakimś systemem, postawić jakiś Windows. Może przeniosę sobie, mam gogową wersję Wieśka trójki, może na tym Wieśku jakieś tam testowe programy, jakiegoś Ungina szybko zainstaluję, przetestuję. Wieśka wrzucę i zobaczę, jak będzie działał. I taki test może zrobię, jeśli chcecie, to dajcie znać, to coś takiego Wam przygotuję dodatkowo jako materiał, nie? No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę, cześć. Szakal. Pa, pa.